Ronaldo Moments, nowy Dani Alves, Leo Messi TOTY, zielony Neymar, Pedri Future Star. Te wszystkie karty zmotywowały mnie do tego, żeby dziś zrobić możliwe, że najcięższy challenge w drafcie, ponieważ dziś robimy draft wszechczasów Barcelony. Wyzwanie na pozór proste, bo przecież zawodników obecnych i byłych Blaugrany jest naprawdę dużo, ale wszyscy muszą być w podstawowej jedenastce, zatem nie mam pojęcia, ile zajmie ten odcinek, ale liczę, że wam się spodoba. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, no i przede wszystkim e, dajcie znać, czy chcecie więcej draftów wszechczasów, a my, no mamy tylko i wyłącznie jedną opcję tutaj, Neymar. Widzę tego Pele, ale Pele nie grał w Barcelonie. No to co, może na napadzie od razu Luisito? Zadziwię was, ale mamy tu byłego piłkarza Barcelony. No bo przecież Gary Lineker jest piłkarzem byłym Dumy Katalonii. No, tego się nie spodziewałem, że akurat on będzie ewentualnie naszym napastnikiem. Jest oczywiście także Rivaldo. On lepiej pasuje nam do zgrania, w sensie nie tylko jest ikoną, ale jest Brazylijczykiem, zatem zdecydujemy się na niego, a po prawej stronie Leo Messi, jego nie ma, jest Luis Figo. No więc trochę kontrowersyjnie, bo oczywiście piłkarz zarówno Barsy, jak i Realu Madryt. Zobaczmy, czy na środku pomocy może ktoś z teraźniejszości Barcelony. No i jest Frenkie de Jong, fantastycznie pasuje nam do całego tego składu. Drugi środkowy pomocnik? Oj, oj. Szybki czek na Transfermarkcie. No niestety, to była Barcelona B. Zatem Luis Alberto nie pasuje. No i widzicie, challenge zaczął się teoretycznie łatwo, ale teraz już aż tak fajnie nie jest. No właśnie, jest Joe Cole, jest yy, Roberto Carlos. No ale co z tego, skoro ci zawodnicy w ogóle nam się nie przydadzą. Kolejne rozdanie obrońców. Fernando Hierro, no to rzecz jasna jest ikona Realu Madryt. Ciekawy jestem, czy on grał gdzieś poza Realem. E, no jeszcze, jeszcze chwilkę w Valladolid, a potem już takie dobijanie kariery. Ale jest Laurent Blanc, który był w Barcelonie, prawda? Oczywiście, że tak. Może niedługo, trzydzieści osiem spotkań. Główną część swojej kariery spędził w Montpellier. No ale Barca jest. Jest. Pozwólcie, że tu nie będę sprawdzał, czy ktokolwiek był w Barsie, bo zakładam po prostu, że nie. No i teraz czas na bramkarza. Marc-André Ter Stegen, Manuel Neuer. No i teraz będzie naprawdę ciężko ten draft skompletować, bo z tych piłkarzy nikt nam tu nie pomoże absolutnie. Zobaczmy środkowych obrońców. No Jules Koundé może kiedyś. Christensen bardzo możliwe, że już niedługo. No ale na razie weźmy sobie, nie wiem, Gintera. O, Messi! Messi! Nie zauważyłem Leo Messiego. Co prawda jest on skrajnie nam nieprzydatny z punktu widzenia całego tego draftu, bo No, no zupełnie nam tu no nie pasuje, ale jest Leo Messi. No ale tutaj już nikogo ciekawego pod względem tego, kto nas interesuje, nie ma. Zatem Gabriel Paulista, Lukaku, Bernardeschi, Lecomte, Pulisic i Antony. To może być najcięższe wyzwanie w historii, serio. Zobaczcie, tu nam sypało naprawdę dobrze, a i tak raz, dwa, trzy, cztery, pięciu zawodników nam zabrakło. No to druga próba, formacja z fałszywą dziewiątką, tak jak kiedyś grała Barcelona i rozpoczynamy od Neymara. Na środkowym napastniku jest obecny piłkarz Barsy i nawet już przetransferowany Aubameyang. No to może co, na prawej stronie ktoś z Barcelony? Mamy dwóch piłkarzy, jest Trincao, ale ja zdecyduję się na Luisa Figo, bo po prostu dużo lepiej zgraniowo się to skończy. No ale niestety, tu już zdecydowanie gorzej, nie wiem, ktokolwiek, no, Vesga niech będzie. Pierwsze podejście dużo lepsze. Zaczynamy świetnie, bo jest Pep Guardiola, który nie tylko się tutaj nadaje, co jeszcze to wszystko nam fajnie połączy. Jest Sanchez, ale jest także Rivaldo. Biorę Rivaldo, e, znowu, tak samo jak Guardiola, dużo lepiej pasuje nam linkowo. Lewa strona to Christo Stoiczkow. No i z prawej strony Leo Messi, jego nie ma, ale jest Ferran Torres. Jak na razie bezbłędnie. Co wybór, to piłkarz dumy Katalonii. No nic, czekamy zatem na kolejne rozdanie, w którym mamy Xaviego i słuchajcie, Xavi, no to musiał być e, w tym drafcie. Lewa obrona, czy będziemy tu mieli kogoś, kto się nadaje? No nie, nie widzę tu nikogo, kogo byśmy z Barsą jakkolwiek kojarzyli. I środek obrony Pique może? No niestety, jest Pau Torres jedynie e, z zawodników, którzy mogli być blisko Barsy, no ale on nigdy nie był w Barcelonie. Nie no, zaczęliśmy tak dobrze i musi się to psuć. To może chociaż na bramce będzie ten Ter Stegen, którego jeszcze ani razu nie widzieliśmy. Nie, Ter Stegena nie ma. No i prawa obrona, czy będzie tutaj ten Dani Alves niesamowity? Nie ma go. Cuadrado, po prostu go tutaj bierzemy, tak żeby sobie był. Więc tak jak z przodu wygląda to świetnie, tak niestety po raz kolejny defensywka zawodzi. Ale jest teraz Luca Digne, który przecież był piłkarzem Barcelony. Zatem lewa obrona wygląda troszkę lepiej. Jest szansa to zrobić. Naprawdę, to, to jest nasz najlepszy draft pod tym względem, no ale musi sypać troszkę lepiej. Rice, Rice, baby. A tu... No niestety. E, coraz mniej pików, a, a te pozycje się nie wypełniają. Oczywiście wezmę Artura. No i dzięki Brazylijczykowi brakuje nam tylko raz, dwa, trzy, cztery.
No to już tego niestety nie wyprostujemy w żaden sposób. Nawet gdyby tu było dwóch zawodników Barcelony, jest jeden i drugiego już niestety brak. Szkoda, ale to był nasz najlepszy draft w tym challenge'u. Zobaczcie, no trzech pozycji nam zabrakło, a myślę, że bylibyśmy w stanie jakoś to tutaj zgraniowo ogarnąć, jakoś by się to dało w miarę, w miarę zrobić. Ale to napawa mnie optymizmem, że draft wszechczasów Barcelony jest możliwy. I na początek Leo Messi, ale jest też były piłkarz Barcelony Diego Armando Maradona. Ikona oczywiście będzie we-, przeze mnie wybrana pierwsza, bo ona daje nam potrzebne linki. Chociaż potem nie dostajemy żadnego piłkarza Barsy, więc nie wiem, z kim ma się łączyć. Niech będzie Berardi. No a tu oczywiście mamy dwa wybory. Albo Luisito, albo Memphis Depay. Mimo że nie urodzinowy, no to bierzemy Suareza. Lewe skrzydło fatalne, ale w pomocy mamy już Artura, który pojawia nam się po raz kolejny. No to co, może tu jakiś Frenkie de Jong, ktoś w tym stylu? No niestety, no może kiedyś Matthijs, no ale do tej pory nie jesteś piłkarzem Barsy. Diego Lopez, Ryan, no nikogo, nikogo ciekawego. No tutaj nie ma opcji, żebyśmy byli w stanie teraz ten draft wypełnić. W sensie nawet, no, no musiałby nam praktycznie w każdym piku lecieć jakiś były piłkarz Barcelony. Co prawda, jeden się pokazał, no ale dalej sami widzicie już pusto, słabo. O proszę, Johan Cruyff, no zapraszamy serdecznie. Ehm, też reprezentanta Barsy. E, no na S P D raczej sobie przełożymy to w ten sposób. Okej, to rozdanie przyjemne. Ronaldinho e, pasuje nam oczywiście doskonale, on wskakuje na lewe skrzydło. No ale nadal mamy więcej piłkarzy e, tutaj niż e, potrzebnych niż pików do końca, zatem po raz kolejny challenge nieudany. Mimo że teraz posypało, proszę, Jordi Alba, no fajnie, witamy serdecznie. No niby spoko, no ale nie do końca. Dobra, tych obrońców nam ostatnio nie daje, to weźmy formację, gdzie jest ich zaledwie trzech, co znaczy, że tylko obrońców dostaniemy. Zaczynamy dobrze. Ronaldinho. Na napadzie... No ale spokojnie, może ktoś się jeszcze pojawi z prawej strony. Znowu, bez nikogo z Barsy. Okej, jest Christian Tello, w ogóle niespodziewany przeze mnie zawodnik, ale przecież były piłkarz Barcelony, więc spoko. W środku pomocy, no dramat. Jestem chyba jedyną osobą w historii draftu, która chciałaby zobaczyć Piqué. No i jest, ale jest już w takim zestawieniu, że straciłem nadzieję, chociaż Frenkie de Jong troszeczkę e, ją we mnie odbudowuje, ale nie będę ukrywał, że no nie wygląda to dobrze. Ter Stegen jest, o proszę bardzo, jest Ter Stegen. No dobra, więc jeżeli dobrze posypie, no to jest szansa, że to będzie ten draft.
No i może, może, bo jest Ansu Fati, co prawda e, dwa wybory były tutaj zupełnie bezużyteczne, ale teraz jest Ansu, e, więc spoko, on wskoczy sobie tutaj. No i czekamy jeszcze na kogoś ciekawego. Hector Bellerin, no wiemy, że się nie liczy, ale wiecie co, ja i tak go tu wrzucę, bo nikogo innego za bardzo nie ma. Ehm, kolejne rozdanie daje nam Jordiego Albę. Okej. No tylko pytanie, czy w tych rozdaniach dostaniemy tych piłkarzy, których potrzebujemy. No niestety. Tak bardzo jakbym chciał, to raczej nie wierzę, że nam się to uda, chociaż jest Luis Nazario de Lima. Nie w wersji Moments, ale jest. I to sprawia, że teraz potrzebujemy raz, dwa, trzech piłkarzy i będziemy mieli skład wszechczasów Barcelony w drafcie. Są miejsca na tych piłkarzy. To może się udać. Ale raczej się nie uda. Choć jeszcze tego draftu nie przekreślam. Może jakiś S P D będzie mógł grać na środku obrony. No ale jeżeli my dostajemy takie rozdanie, to tutaj naprawdę nadzieja się rozpada w najdrobniejszy pył. Ale jest to możliwe, słuchajcie, no ilu potrzebowaliśmy? Raz, dwa, trzech zawodników. To, to jest do zrobienia. Dobra formacja, żeby skład połączyć. No i zaczynamy od Ibrahimowicza. Brzmi to dziwnie, no ale to jest jedyny piłkarz z przeszłością w Barcelonie z tych wszystkich, którzy em, tam byli. No tutaj już zdecydowanie gorzej, bo, bo nie ma nikogo. Środek pomocy daje nam za to Xaviego. Okej, więc może coś jeszcze z tego będzie. Zobaczymy. Tutaj... No niestety. Weźmy sobie, nie wiem, Phila Fodena, tak po prostu, żeby był. E, a z prawej strony dwie ikony, ale żadna z przeszłością w Barcelonie. Więc nawet nie wiem, po co wziąłem tego Schweinsteigera. Zobaczmy, lewa strona. Czy przyniesie nam tu kogoś? Jest Jordi Alba. Spoko. Środek obrony. Piqué nie ma, ale jest Bartra. Nigdy nie sądziłem, że ucieszy mnie Bartra w moim drafcie, ale tu pasuje nam jak ulał i dalej mamy trzech wybitnych środkowych obrońców przeszłych. Chociaż Ramos w sumie nie wiem, czy może być jeszcze uznany za wybitnego teraz. E, znaczy, że kiedyś był, ale teraz to wiemy jak jest. Tak czy siak, nikt nam tu nie pasuje, do tego zmierzam. Nawet bramkarza tutaj nie mamy, więc raczej to nam się nie uda. No nie, tu pff, nie ma opcji. O, ale mamy, proszę bardzo, Daniego Alvesa po raz pierwszy. Co prawda wypada nam on w drafcie, który absolutnie nie ma prawa się udać, bo jest drugim dopiero piłkarzem, no teraz już trzecim, em, Dumy Katalonii. Eee, ale miło zobaczyć, że ta karta urodzinowa jest, bo myślałem szczerze, że są absolutnie nie do trafienia. Tu proszę bardzo, jest Dani Alves, ale sami widzicie, reszta tych kart z punktu widzenia naszego draftu zupełnie nieprzydatna. Ofensywne cztery trzy trzy, no idealne pod Barsę. Jest Messi, jest Samuel Eto'o, jego jeszcze w drafcie nie mieliśmy. No i na lewym skrzydle Ronaldinho. No słuchajcie, przód. No to jest prawdziwy przód wszechczasów. No piękna sprawa. Ale jeszcze paru zawodników musi nam tutaj posypać. To co, Xavi? Byłoby idealnie? No niestety. Jest Pedri, super, bo dwa rozdania były teraz fatalne. No ale Pedri oczywiście doskonale nam tutaj pasuje. To od razu niech to będzie Jordi Alba. Nie ma Jordiego Alby i nie ma nikogo, kogo moglibyśmy sobie tutaj dodać. Więc Schulz, żebym zauważył, że coś jest nie tak, że tutaj nie mamy zgrania, że, że muszę kogoś za niego dać. No obrońcy świetni, bo Sanchez wygląda super, Marquinhos, no wszyscy wiemy, no ale co z tego, jeżeli żaden z nich, z nich nam tutaj nie pasuje. Ale jest Dani Alves, który nie ma połączenia z Leo Messim. Strasznie dziwny widok. Ale słuchajcie, początek niezły, Ter Stegen. Jeżeli tu będzie Ter Stegen, to ja naprawdę będę w miarę spokojny o resztę tego draftu. Niestety jego nie ma i nie ma żadnego innego piłkarza Barcelony. I w kolejnym rozdaniu tak samo źle, bo ani byłego, ani obecnego golkipera Barsy tu nie widać. No ale spokojnie, jest jeszcze parę miejsc, jest jeszcze parę rozdań. Jest Miranda. Czy ty, chłopaku, nie jesteś z Barcelony? Na wypożyczeniu albo, albo nie przeszedłeś przed chwilą? No oczywiście, że tak. Pięknie. No i bardzo ładna wersja Future Star. Super. Zatem naprawdę jestem optymistycznie nastawiony. Naprawdę. Wygląda to nieźle. No ale potem dostajemy coś takiego. Pique, Pique, Pique. A nie, już tu nie może być Pique, to jest pomoc. No i jest Callejon. Znaczy niepotrzebny nam zupełnie, no ale, ale niech będzie. No gdyby to był inny Kluivert, no ale niestety. Ale może ojca zawoła, niech będzie, zobaczmy. I... Nikogo nie ma, kto by nam się przydał. A jesteśmy tak blisko sukcesu w tym drafcie. No please, gro, proszę. Jest Andres Iniesta. Fantastycznie, okej. On idzie oczywiście na S P O, zatem brakuje nam raz, dwa, trzy, czterech piłkarzy. Tu mamy pozycje dowolne. Jesteśmy naprawdę blisko sukcesu. Zobaczmy! Zizou, czemu ty nie grałeś dla Barsy? A byłem już taki zadowolony. Jest co prawda teraz um, oczywiście Nelson Semedo, którego możemy sobie w ten sposób do składu wrzucić. Ale i tak potrzebujemy trzech piłkarzy Barsy, a mamy tylko dwa miejsca. Jeszcze Paco Alcacer. To naprawdę boli, no bo byliśmy chyba najbliżej do tej pory, no nie? I to z takim atakiem. Z Iniestą i Pedrim w pomocy. Szkoda. Wow, po raz pierwszy dostajemy Araujo e, w drafcie. Ale on jest drugim po Dembele piłkarzem, więc...
Niech to stanowi o beznadziei, w jakiej obecnie się znajdujemy. Swoją drogą ten draft sam w sobie jest tragiczny, tak że nie mam pytań. Eee, no widzicie, jaką klasę kart dostajemy. Okej, tu na lewym skrzydle mamy Neymara, Stoiczkowa, Henriego. E, biorę Henriego. Ostatnio wziąłem Stoiczkowa? Tak mam wrażenie, więc tym razem niech będzie Francuz. Jest Leo Messi. E, on tu wyląduje, bo głupio by było zrobić draft wszechczasów bez Leo Messiego, chociaż e, łatwiej byłoby zgrać w jakiś sposób Dembele. Ale potem niestety sytuacja wygląda już dużo, dużo, dużo gorzej. Ani razu nie mieliśmy Busquetsa w drafcie. Serio, to jest niesamowite, jak tak o tym pomyśleć. A jakbym go nie chciał, to by leciał w co drugiej próbie. Tak czy siak, nie jest źle, bo tu dostajemy Mirandę. Na środek obrony pikę, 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 pikę. Nie ma. Jest Murillo. I przez chwilę się zastanawiałem, ale pomylił mi się po prostu z Miną, em, który jest byłym zawodnikiem Barcelony. Tutaj słabo, więc niech będzie Jonathan Tah, a prawa strona Alves? Ktoś? Ktokolwiek? No a tutaj Juan Roman Riquelme, który pasuje nam też pod względem Messiego, no bo daje mu zgranie. Ehm, fantastycznie. To jest piłkarz, który miał przecież swój epizod w Barcelonie. No ale wracamy niestety do smutnego po prostu klikania w zawodników, którzy nic wspólnego z Barsą nie mieli do czasu Luisa Suareza. Ten wskakuje sobie tutaj. Okej. No Cristiano Ronaldo nie pasuje nam do tego draftu, ale głupio by było go nie wziąć. Tym bardziej, że nie było tam żadnej konkurencji dla niego w postaci piłkarza, którego moglibyśmy wykorzystać. Silas, super, ale dalej już nie ma nikogo ciekawego. Bardzo ciekawy jestem, czy komuś z was udałoby się ułożyć właśnie tego typu draft. Draft wszechczasów Barcelony, gdzie cała jedenastka złożona jest z piłkarzy obecnych lub byłych Dumy Katalonii. To był chyba mój osiemnasty draft i, i nie mogę tego zrobić. Po raz pierwszy za to wypada nam Neto na bramce. Słuchajcie, dosłownie. W ciągu dwudziestu draftów to jest pierwszy Neto. Może jakiegoś przegapiłem, ale, ale taki, którego kliknąłem i zauważyłem, jest to pierwszy. Ale nie wydaje mi się, żebym też jakiegoś tutaj gdzieś zgubił po drodze. Zatem to prawdopodobnie jest nasza ostatnia próba. No chyba że w paczce po tym drafcie dostanę żeton draftu. Ale nie dostanę, bo ja ten draft skończę i go potem sobie zagram. Mówię wam, to będzie draft wszechczasów Barcelony. No, zaczęło się świetnie, od dwóch zawodników, którzy zupełnie nam nie pasują, ale teraz już jest Leo Messi. Dalej mamy... No nie, no to już jest dramat. Chociaż mamy jeszcze Andresa Iniestę, no jego sobie oczywiście tutaj wrzucę, ale no sami widzicie, ilu zawodników jeszcze trzeba by było tutaj wytrafiać. Niesamowite były te dwa drafty, gdzie zabrakło nam dosłownie dwóch, trzech piłkarzy i mielibyśmy to zrobione. Ale może tak też czasami powinno być. Może szczęście mam w paczkach, a tu no musiałem mieć w końcu pecha. Gdzieś to musiało się wszystko skończyć. Bo sami widzicie, ja tutaj naprawdę teraz w ogóle nie dostaję piłkarzy w żaden sposób związanych z Barceloną. No jest Rakitic. No, ale poza tym bardzo słabo. No dobra, niech to oficjalnie będzie moja ostatnia próba. Fałszywa dziewiątka, formacja idealna pod draft Barcelony. Początek nie najlepszy, ale jest tutaj Neymar. Okej, takiej wersji Brazylijczyka jeszcze nie było. Na prawej stronie Messi pasowałby jak ulał. Jest Adama Traore. Dalej niestety bez piłkarzy Blaugrany, ale mamy tutaj Pedriego. Okej, a tu? No tu już słabo. Lewa strona to Luca Digne, środek obrony to może będzie Piqué. Nie ma Piqué. Niech będzie Ruben Dias w wersji Toty, przynajmniej dobrze to wygląda. Z prawej, o, na prawej stronie w środku obrony Upamecano, a na prawej obronie Dani Alves? I tak jestem zadziwiony, że parę razy nam Brazylijczyk wypadł. Bramka tradycyjnie bez Ter Stegena, jest za to Iker Casillas. No. Dam go sobie tutaj po prostu, żeby był. Ej, no dosłownie teraz jakby ktoś zakręcił kurek z piłkarzami Barsy. Wygląda to fatalnie. Dopiero tu pokazuje nam się Ferran Torres i Sergi i, i, i Dest, którzy mogliby się pokazać oddzielnie. Bardzo by to ułatwiło nam życie. Teraz Ansu Fati. E, no dobra, niech on sobie wskoczy tu po prostu tak wrzucony. Ale obawiam się, że młody e, Hiszpan... A nie, nie jest ostatnim piłkarzem Barcelony, bo tu mamy jeszcze Jordiego Albę. E, no tak czy siak, ten challenge oficjalnie jest przeze mnie niezaliczony. Słuchajcie, ja naprawdę wiedziałem, że będzie trudno, ale nie sądziłem, że aż tak. I aż mi głupio, że no nie wykonałem tego zadania, ale słuchajcie, ponad dwadzieścia draftów i nie jestem w stanie. Więc to może być mój challenge dla was. Jeśli komuś z was uda się ułożyć draft wszechczasów Barcelony, oznaczajcie mnie na Instagramie, chętnie podam to dalej, no bo będę serio pełen podziwu, bo widzieliście, ile problemów mi to dzisiaj sprawiło. Ale mam nadzieję, że mimo tego, że nie udało się osiągnąć finalnego efektu, ten odcinek wam się spodobał. Bo jeśli tak, to mimo niepowodzenia było warto.